Dzisiaj okazało się, że nawet w klubie Prawa i Sprawiedliwości nie ma wystarczającej liczby senatorów, żeby przyjąć bez poprawek ustawę, która budzi najwyższe wątpliwości i poważne kontrowersje. Mam na myśli ustawę o Wojskach Obrony Terytorialnej, wprowadzanych od pewnego czasu przez ministra Obrony Narodowej, pana Antoniego Macierewicza. Z naszej strony chcieliśmy wyrazić duże zaniepokojenie tą formułą Wojsk Obrony Terytorialnej. To zaniepokojenie podziela z nami wielu ekspertów, wielu Polaków, także wielu wojskowych w służbie czynnej. Mówiliśmy o tym wczoraj w debacie, podnosząc kilka zasadniczych wątpliwości. Po pierwsze to, że wojska te są tworzone, zanim została uchwalona ustawa. O tym będzie mówił szerzej kolega Rybicki. Po drugie, że wojska te mają niejasno określone zadania, bo zadania antykryzysowe, które zostały zapisane w uzasadnieniu dla ustawy, mogą być rozmaicie interpretowane. Mogą być interpretowane także jako przeciwdziałanie kryzysom politycznym w kraju. I mo- można sobie wyobrazić, że komuś przyjdzie do głowy kiedyś użycie tych wojsk w kraju nie przeciwko obcemu najeźdźcy. Oby do tego nigdy nie doszło. Wojska te także zaburzają obecny system dowodzenia, ponieważ są podporządkowane, mają być podporządkowane bezpośrednio ministrowi Obrony Narodowej, a przypomnę, że minister Obrony Narodowej ma w swoim bezpośrednim podporządkowaniu, poza dowódcą generalnym, tylko i wyłącznie specjalne formacje, takie jak Służba Kontrwywiadu Wojskowego, Służba Wywiadu Wojskowego czy, czy Żandarmeria Wojskowa, między innymi. A zatem y, budzi naszą wątpliwość to, dlaczego minister Obrony Narodowej ma, choćby tymczasowo, dowodzić Wojskami Obrony Terytorialnej. No i wreszcie y, jesteśmy zaniepokojeni stanem budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej, który nie przewiduje w tym roku środków na powołanie tego wojska. A powołanie, utworzenie pierwszych trzech brygad, jak mówi minister Obrony Narodowej, kosztowałoby prawie czterysta milionów złotych. Pytamy w związku z tym, skąd te pieniądze mają pochodzić. trzy miliardy sześćset milionów złotych ma kosztować powołanie tych wojsk do roku dwa tysiące dziewiętnastego.
I znów pojawia się to samo pytanie, komu należy, komu, komu się będzie zabierało, żeby te wojska y, utworzyć? Obawiamy się, i są to słuszne obawy, że utworzenie Wojsk Obrony Terytorialnej odbędzie się kosztem modernizacji technicznej Wojska Polskiego, a zatem, że wojska operacyjne, ten trzon uderzeniowy naszej armii, stracą na powołaniu y, weekendowego wojska, jakim ze względu na y, słaby proces szkolenia będą Wojska Obrony Terytorialnej. Dziękuję bardzo. Senator Rybicki ma głos.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jesteśmy w trakcie procesu legisla- legislacyjnego przed głosowaniem w Senacie nad ustawą o powszechnym obowiązku obrony, przed podpisem następnie pana prezydenta. A wiemy, że od września trwa proces formowania nowego rodzaju sił zbrojnych, jakim ma być, mają być Wojska Obrony Terytorialnej. Jest pytanie o podstawę, o podstawę prawną. Na jakiej podstawie prawnej od września trwa rekrutacja żołnierzy do tej, do tego przyszłego rodzaju sił zbrojnych? Trwa rekrutacja. Wczoraj podczas debaty pytaliśmy pana ministra, wiceministra obrony narodowej o monitoring tego procesu, kto się zgłasza w procesie rekrutacji, czy jest ten monitoring jakoś już charakteryzuje osoby, które przystępują do nowej, przyszłej formacji. Dochodzą niepokojące informacje o tym, że członkowie ugrupowań paramilitarnych, takich jak na przykład Falanga neofaszystowska, czy też członkowie prorosyjskiej partii Zmiana wstępują, zgłaszają swój akces do przyszłej nowej formacji zbrojnej. Na to, na te pytania nie padły wczoraj wiarygodne odpowiedzi, ani o, o podstawę prawną, na której przebiega proces rekrutacji, ani o monitoring procesu rekrutacji. No są to zjawiska wysoce niepokojące, dlatego że tworzona jest formacja nowy rodzaj sił zbrojnych, właściwie w oparciu o niejasne przesłanki formalno-prawne.
Senator Jan Rulewski, bardzo proszę.
Jako człowiek Solidarności, jako człowiek, który uważa, że społeczeństwo można opierać nie tylko na militaryzacji, a ta ustawa jest przejawem militaryzacji życia wewnętrznego w Polsce. Jakby na to nie patrzeć. Tworzy się gwardię militarną wokół ugrupowań politycznych. Mi było dane przeżyć te wydarzenia. Państwo byliście też niektórzy obserwatorami niedaleko stąd, w Białołęce, w więzieniu, formacjami porządkowymi, które czuwały nad internowanymi, były zmilitaryzowane odwody wojska i milicji. Słynne ROMO I ZOMO, a z tym, że ZOMO było strukturą, ale tak zwane rezerwy były powoływane, które z gruszki ni pietruszki zostały wezwane do czego? Nie do walki przeciwko Solidarności, utrzymywania porządku na terenie więzienia. I przykra się zdarzyła sytuacja. I, i jeśli nawet to przyjąć, że to jest jakiś wyraz porządnego państwa, to była przykra sytuacja, że jeden z tych powołanych do tych porządkowych oddziałów przeprosił mnie za to, że został wtrącony do tej służby przymusowo i ma kryzys sumienia. Nie wiedział, jak się zachować, uścisnął mi dłoń z przeproszeniem. I ja uważam, że tego rodzaju militaryzacja życia wewnętrznego właśnie rodzi tego rodzaju y, zachowania, do tego jeszcze opłacane. Do tego jeszcze wysoko, o, będą to opłacane formacje, która siłą swego bezwładu będzie uczestniczyła w życiu politycznym. Jak się tutaj państwa to nie przekonuje, to taki dygresja maleńka. Przepraszam. Może pytania, mogę to rozszerzyć.
Senator Leszek Czarnobaj.
Szanowni Państwo, króciutko jeszcze o praktycznej części wprowadzenia tej ustawy, tego projektu ustawy. Ja jako osoba z dwudziestoletnim doświadczeniem w pracy samorządowca i e, tym, który zna dokładnie rolę samorządów, które ukształtowały się przez dwadzieścia sześć lat w zakresie sytuacji kryzysowych. No wczoraj to była rzecz tragiczna. Wiceminister relacjonujący e, projekt tej ustawy nie wie, a później mówi, że to prawdopodobnie podległość w sytuacjach kryzysowych, czyli tych wojsk będą bezpośrednio te wojska podlegały wojewodzie. Proszę sobie wyobrazić, prowadzi się akcję kryzysową w danej gminie i jest jasno napisane, burmistrz jest tym, który dowodzi całą akcją lub jego służby. Jeżeli to jest większa katastrofa, dowodzi starosta i nagle wprowadzamy specjalną jednostkę podległą panu ministrowi Macierewiczowi. Nie wiemy, komu ona ma podlegać, jakie zadania ma wykonywać. No, to, że te wojska weekendowe mają walczyć ze specnazem, to to jest tragiczne. Natomiast jeżeli do tego dochodzi sytuacja kryzysowa w gminie czy w powiecie i dochodzi jakaś jednostka, czyli dwuwładza i do dzisiaj nie wiemy, jak to będzie w relacjach, jak w ustawodawstwie, jak w rozporządzeniu, to to jest tragiczne dla mieszkańców każdej gminy. To powoduje chaos.
Proszę Państwa, złożyliśmy y, trzy wnioski mniejszości. Jeden z nich wydaje się kluczowy. To jest wniosek, aby zapisać w tej ustawie, że Wojska Obrony Terytorialnej nie mogą być używane przeciwko obywatelom polskim. To będzie test najlepszy na intencje PiSu i zobaczymy, jak za kilka minut PiS ten wniosek potraktuje. Musimy kończyć niestety, iść na głosowanie. Dziękujemy Państwu bardzo.